Dobra, hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę zamieniała dziewczyny w siebie na cały dzień. Dlatego będziemy robić fajne rzeczy. Ja sobie właśnie zaplanowałam taki fajny, luźny wyjazd, gdzieś coś porobimy sobie fajnego i tak dalej. Ale na sam początek będziecie się musiały troszeczkę pozmieniać. W sensie będziecie musiały pomalować się. Ja robię mega łatwy makijaż, robię taki sam w sumie, robię podobny strasznie. Z Julką robię troszeczkę inny, ale tak jest w sumie mega podobnie.
Mhm. Znaczy będę musiała na pewno zmyć cienie te, które tutaj dzisiaj mam, po prostu kreskę sobie zrobić, nie?
Troszkę. Troszkę, bo ja robię po prostu kreskę cieniem brązowym i w sumie tyle. I po prostu robię rzęsy, konturuję sobie normalnie twarz i tyle, więc to jest taki najważniejszy punkt, że musi być ta kreska cieniem i musi być w kąciku oka tak samo. No i usta błyszczykiem. I to jest klasyka, potem pojedziemy na zakupy, wybiorę coś, co ja bym kupiła i kupimy sobie to wtedy wszystkie w trójkę i będziemy <laughs> chodziły w tym samym mocno. Dobra, no i potem pojedziemy na coś do jedzenia i musimy kupić jeszcze Karolowi prezent dzisiaj. To zaczniemy też od śniadanka i od kawki. I przy okazji, jeżeli pod tym filmem będzie 80 tysięcy łapek w górę, to wtedy zamienię się w jedną z dziewczyn teamu na 24 godziny, więc no.
To co, idziemy na śniadanie?
Tak, możemy iść na śniadanie. Musisz wyeliminować wszystkie moniowate rzeczy.
Nie.
Czekaj, to co ja mam? Ej, dobry był ten catering, no.
W każdym razie najważniejsze jest właśnie, że ja sobie zazwyczaj rano robię kawkę.
Ja nie piję kawki, ale dzisiaj piję.
O, i często właśnie klaszczę z jakichś dziwnych powodów, nie wiem czemu.
Tak, no. No.
No, tak! <laughs> Szukam kubków.
Tak podwójnie.
I musimy wymyślić jakiś prezent dla Karola, bo nie zdążył. W sensie mieliśmy wczoraj kupić, ale nie kupiłyśmy go w końcu. No i co kupujemy?
No ty też jak mówi, robi tak.
<laughs> Tak, ja też się dużo o właśnie ten.
No to w sumie możemy kupić, coś wymyślić. Jak pojedziemy w trójkę, to wiecie, to coś wymyślimy. Myślałyśmy nad perfumem, no ale wiecie, nie wiadomo, bo ja myślałam, że kupimy okulary Gucci, ale nie kupujemy, więc idziemy zrobić kawkę.
Tak, ja w ogóle też słyszałam, że Julka chce jechać do Selfie Store, więc jedną rzecz będzie musiała wziąć taką, jaką ja wybiorę.
No dobra.
Moja.
Ja muszę oddać ten. Mogę ci dać ten łańcuszek, możemy się wymienić, bo on jest na mnie za szeroki.
Co ty gadasz?
No, kompletnie, więc ja ci mogę tamten dać, a ten co oddam i sobie wymienię coś innego.
No dobra. Dobra.
Kawa, kawa.
Kawa. Znowu jest syf w tym.
Kompletnie nie ma syfu, ale jest jeden nóż!
Jest nóż. Kto tu wsadził nóż?
Ktoś dał nóż!
Trzeba tu kamerę zamontować. My to z Karolem w ogóle cały czas sprzątamy w tym zlewie, a tutaj każdy ktoś robi syf i wszyscy mówią, że nie wiadomo kto. Idziemy robić kawę.
Ej, ja w ogóle właśnie zastanawiam się, co byśmy kupiły w Bershce, żebyśmy razem, to musimy chyba kupić jakiś top taki.
No. I jakieś dresy, bo ty zawsze chodzisz w dresach.
Jakieś dresy. Jakieś dresy. I musicie założyć Jordany wszystkie.
I musimy też z Selfie Store wziąć sobie takie o, bo ty cały czas w tym chodzisz.
Nie ma ich. W sensie są dwa takie, kurczę,
A.
Ale są większe, mi się wydaje.
ale no są, tylko że one są inne trochę.
A.
Są takie złote i takie łańcuszkowate mocno.
A.
Nati robi też tak, że mówi z ekscytacją, ale tak jakby się jej nie chciało. Że tak.
Co?
Robimy kawę.
Ale dobra, to zjemy śniadanie. To trzeba, że ktoś już zjadł śniadanie.
Ja.
Ja zjadłem.
Tak? No to Julka może się iść ogarniać w sumie.
To ja się w tym czasie umyję.
Możesz...
Ja się szybko umyję.
Tylko że śniadanie zajmie 15 minut. Umyjesz włosy w 15 minut?
Tak, tak.
A pomalujesz się w ile?
No! A to ty nas nie malujesz w swój makijaż? Mamy...
Nie, ja ci tylko powiem co, a ty sama się malujesz.
A, no dobra. Dam radę, bo ja się będę tak, bo ja chcę fajny dzień mieć dzisiaj. A jak się nie umyję, to będę taka, wiecie, będę tak... Się cały czas o tym myśleć, tak jak miałam na sesji z Ingrid, więc ja wolę się jak najszybciej umyć i później już będę miała fajny dzień.
Idziemy do pizza, bo jest obowiązkowo. Na pizzę.
Nati zawsze jak coś mówi albo pokazuje, albo siedzi na telefonie, to paznokciami tak robi. Zawsze słyszę jej paznokcie, serio.
No bo one są za długie już. W ogóle mam takie powyginane, bo nie mam czasu iść na paznokcie nowe, serio.
No. No.
Kawuśka. Jak będziecie chciały więcej mleka, to musicie sobie dolać.
I? Tak.
Jest to mleko Patrycji, ale Patrycja wraca w poniedziałek, więc do tego czasu i tak by było zepsute, więc sorki Patrycja, i mam ci mleko, wiszę ci na mleko.
Niesłodkie w ogóle.
A, bo no, jest nieposłodzona, bo ja piję bez cukru.
Kurde!
Ja się powstrzymuję.
Ja piję bez cukru niestety, bo ja nie przepadam za słodkimi rzeczami.
Dobrze, pyszna, pyszna kawuśka.
Pyszności!
Nati zawsze jak pije kawę, to siada tam.
Tak, obowiązkowo musimy usiąść przy stole.
Nati zawsze jakoś tak dziwnie, jak siedzi na telefonie, to robi właśnie tak. Czasem po prostu tak rękę tak na bok i jakoś, nie wiem, tak palcami.
Tak, musi stuknąć paznokciami, robi tak?
Tak, tak. I kciukiem zawsze, nie tym palcem, ona zawsze kciukiem.
Z cateringiem mamy spoko, bo wszyscy mamy catering, więc w sumie jemy wszystkie prawie to samo.
No.
Tak, ja już zjadłam nie na kamerach, ale dokładnie to samo zjadłam.
To dokładnie to samo dzisiaj Monia zjadła, no. Mam nowy catering, piechota catering i właśnie mam pierwszy dzień dzisiaj testowania i będę wam dawać znać, czy mi smakuje, czy nie.
Wy jesteście Natalią już?
Dobrze. Uczą się, uczą się, uczą się.
Tak.
Już są?
Mhm.
Nati zawsze dzwoni do Pauli albo do...
<laughs>
I się pyta...
Ej, co ma dać na miniaturę? Ej, co to ten?
Aha.
Nie, ona zawsze dzwoni i się drze przez ten telefon.
I się zawsze pyta. Tak.
Nie interesuje mnie to, załatw to po prostu!
Serio.
Dokładnie tak.
Nati zawsze też nagrywa Insta Stories, także idzie sobie korytarzem tutaj i tak sobie nagrywa i tak.
Tak! No i zawsze na wchodu rano nagrywam, zawsze.
No.
Dzisiaj mam dokładnie to samo.
Wiesz, takie Instastory, na których nic nie mówi się, tylko się po prostu ładnie wygląda. Takie Instastory musimy nagrać.
No, no.
No nie, w sumie dodaję dużo też mówię.
A czasem mówi.
Hejka dziuby, dzisiaj jedziemy.
Tu i tu.
Właśnie już nie mówię za bardzo dziuby, mówię hejka kochani.
No już właśnie nie mówisz, no.
No.
Ja ogólnie nie będę miała problemu, żeby być cały dzień jak Nati, bo my z Nati mamy mega podobne wszystko. Styl, jakby, serio, ja się z Nati czuję mega tak, wiecie, że najbardziej podobne, co nie? Ale makijaż mamy taki sam, ubieramy się tak samo, wszystko.
Aha.
Serio, my z Nati idziemy do sklepu zawsze
Bierzemy to samo.
I fotki w lustrze.
i wybieramy to samo, a nie jesteśmy ze sobą i później przychodzimy i mamy te same ciuchy.
No przecież tak samo z tą bluzką. Ja tak <laughs> mocno, nie?
Tak, no, no.
Mega dobre.
Pyszne, nie?
Mhm. Monia będzie myła włosy teraz, więc... O, Paulina.
O!
Elo. Paulina to jest taki mój mieszkaniec, on tam to tutaj jest.
Jestem jej zwierzątkiem.
Więc Monia zrobi po prostu pielęgnację włosów taką jak ja. Szampon i odżywka. Najpierw myjesz włosy szamponkiem. To jest kaczka wyłupka. Tak.
Dobra.
Potem nakładasz odżywkę.
I potem maskę. To jest, pięknie pachnie, zobaczysz.
Będę miała takie gładkie włosy jak nigdy.
No. I jak już będziesz miała mokre włosy, to zejdź na dół, to na mokre włosy nakładam jeszcze dwie rzeczy.
Dobra. O kurde, tato tutaj jest pro!
No, potem jeszcze robię wcierkę. Potem robię wcierkę, to się wciera i one przez to niby szybciej rosną. No i psikam takim czymś jeszcze i taki kremik daję. I one są potem takie...
Pro.
I każdą odżywkę i maskę musisz rozczesać na włosach.
Tak?
Aha. Mhm.
I czekaj, zmywam tą.
Zmywasz ją i potem ja sobie nakładam to i w międzyczasie, no wiesz, możesz sobie, nie wiem, ogolić sobie nogi albo coś i sobie ją trzymasz. A jak już masz mokre włosy, to ja sobie psikam tym. Tak wiesz, zrób sobie z dwa psiki na każdą stronę.
No, oj.
No. Wcierka. To jest wcierka. Wcierkę ja sobie nakładam najpierw na ten, to coś tak psika, na tak z trzy psiki na rękę. Trzymaj. Rozcieram i patrz, i to musisz na skórę głowy dać. I wcierasz w skórę głowy.
Okej.
Ono tak dziwnie pachnie, ale to w ogóle potem nie czuć w ogóle włosów tą wcierką. Dałaś tak mniej więcej wszędzie?
Mhm.
Tak? To jest na końcu taki balsam.
Jeszcze kurde mocna.
I tak to rozetrzyj. I jedna ręka na jedną stronę i jedna ręka na drugą stronę. Ale potem wszystkie zajebiście włosy pachną. I ja jak mam mokre włosy, siadam, maluję się i pod koniec, jak już włosy mam takie półsuche, półmokre, dosuszysz sobie je taką szczotką modelującą.
Daj. Zajebiście.
I wtedy nie trzeba ich prostować, a jest mniejsza temperatura, bo w prostownicy jest dosyć wysoka temperatura, no a jednak powietrze w tej szczotce nie ma takiej wysokiej temperatury i to jest ogólnie po prostu dla włosów takie no lepsze. Jak już trzeba po prostu jakoś wyprostować, to wolę to niż prostownicę.
Czuję się fajnie.
Patrzcie, mam błyszczyk od Moni też. To. Mam też od Julki pomadkę. No wszystko mam. Mam tusz od Julki. Właśnie po moim mój ulubiony błyszczyk jest od Moni. <laughs>
Serio?
No.
Dobra, dziuby, więc ja teraz zmyję sobie mój makijaż oka, żeby wyglądać bardziej jak ja. I przede wszystkim nie mogę mieć też niebieskiego tuszu, muszę mieć czarny. Także i zaraz będę sobie robić kreskę. Takie kocie oczko. Hejka Maciek, co tam u ciebie? Hej!
Że tak mówi Natsu.
Yo!
Że tak mówi Natsu, tak?
Yo!
Okej. Co będziecie dalej robić jako Natsu?
Jedziemy z dziewczynami dzisiaj na pizzkę. Pojedziemy sobie też na miasto, po jakiś biżu.
Mam wrażenie, że zawsze jak dziewczyna zamienia się w inną dziewczynę, to po prostu gada jak stereotypowa dziewczyna, tak? <laughs> To jest właśnie to, o właśnie, tak robi, stuka paznokciami, <laughs> co tak Natsu nie robi. No ale cóż, no.
Robi właśnie.
Już skończyłam, teraz tylko masz jakiś spray taki na koniec?
Tak, ten niebieski.
To mój skończony makijaż. I użyłam, moi drodzy, mojego błyszczyku Juicy Gloss.
Tak.
Tak się prezentuje. I moich super świetnych dobra, ty tak nie mówisz. I moich paletek Natsu Juicy. No i tak się prezentuje mój makijaż.
Tak. A jak ci się w ogóle używało? To się róż i ten, i rozświetlacz spoko?
Bardzo fajnie. Fajnie. Błyszczyk jest chyba moim numerem jeden, serio.
Przed temperaturą chroni.
Kolejna rzecz do włosów. No nie wytrzymam. Wow. Ja myślałam, że ja dużo używam do włosów.
Coś ten deseń. No dobra, to wrócimy, jak Monia już to zrobi. Dobra, my jesteśmy już gotowe. Monia jest pomalowana, Julka jest pomalowana.
Czy wyglądam już jak Nati?
I jedziemy samochodem.
Nie wyglądam... Ja nie musiałam się nawet starać, żeby wyglądać jak Nati, bo my serio mamy podobne wszystko. My wyglądamy...
Mamy wszystkie te same buciki. W sensie model tych samych bucików.
Serio.
Ale to jest najważniejsze. Dobra, lecimy.
Dokładnie. Idziemy.
Ja myślę, że dzisiaj musi prowadzić ktoś inny niż ja. <laughs>
Czas!
Dobra, my jeszcze zajechałyśmy do sklepu jednego z perukami, dlatego że dziewczyny muszą mieć ciemne włosy.
Mieć ciemne włosy.
No niestety ja już nie jestem blondynką. Jakbym była, to by było trochę łatwiej. Teraz dziewczyny będą musiały założyć jakieś peruczki, żeby być w brązowych włosach. Wybrałyśmy jakiś sklep perukami, żeby te peruki były w miarę jako tako ładnie wyglądały i może pani nam jakoś fajnie założą. Myślę, że przyklejać bez sensu, bo to wam będzie niewygodnie. No.
No, no.
Tylko tak wiecie, po prostu założyć i żeby czepek, nie?
Ale oni zazwyczaj właśnie w sklepach, żeby nawet przymierzyć, to zakładają peruki, więc założą i już się nie zajmiemy.
No i fantastycznie, więc idziemy do salonu peruk. Potem mamy taki plan, że jedziemy do Złotych, pójdziemy sobie do Bershki, wybierzemy ciuchy, potem pójdziemy po prezent dla Karola, pojedziemy do Selfie Store i potem pojedziemy na jedzenie. I tak zakończymy nasz dzień, bo przypuszczam, że już wtedy będzie trochę późno, więc tak to wygląda. No tak.
Peruczki, peruczki.
Peruczki, kochani, peruczki. Okej.
Ale kosztuje chyba 1000 zł.
Serio kosztuje 1000?
Tak.
<gasps> O Boże się.
Są to produkty medyczne u nas, tak naprawdę.
No.
Jeśli mówimy o perukach okazjonalnych, po 140 zł nie ma w ogóle takiego modelu.
A jakie są? Takie mniej więcej podobne? Jakakolwiek? Żadna nie jest podobna?
Takich prostych? Nie. Zaraz zobaczę.
A skręcone? Mogą być kręcone. Niech pani zobaczy, co tam się znajdzie. Bo ta jest taka jak tamta, no nie?
Podobne.
Mhm. To też może być. To też I miałaby pani też takie te czapki od razu?
W sensie te na siateczki na głowę.
Tak, no.
Mhm.
Monia jest brunetką!
Wyglądam tragicznie.
Nie no, powiem ci szczerze, że nie wyglądasz źle, naprawdę, ale lepiej ci w jaśniejszym kolorze zdecydowanie.
Dużo lepiej w jaśniejszy.
Ale naprawdę nie wyglądasz źle.
Ej, ale długość jest idealna w sumie.
Taka no?
Ja kiedyś miałam taki kolor włosów przez chyba 2 lata, ja nie wiem jak ja...
Ale to cięcie też jest po prostu beznadziejne jest.
No. Dobra, prosimy panią o nożyczki i utniemy ci metkę z tej peruki.
Bo ty jak miałaś ciemne włosy, to ładnie.
O Boże!
Ej, ale ładnie ci w takich.
Nie było innych peruczek, więc musiałyśmy wziąć takie z grzybkami. Pokaż się. Jedziemy teraz na zakupki. Teraz jesteśmy Team Brunet.
Jest. Czekajcie. O! Dobra, lecimy do Bershki po topiki.
Tak, bardzo dobrze. Tak, Monia się uczy. Musimy wziąć topiki. Każda z nas będzie miała taki topik najprawdopodobniej i do tego dresiki jakieś. No faktycznie, ja mega często poprawiam włosy.
Tak.
I tak za ucho.
Tak. Ja też właśnie poprawiam, ale ja mamy trochę, ja po prostu zawsze tak sobie robię, nie? A Nati to jest taki szybki, energiczny ruch z paznokciami, taki tak i za ucho lekko i tak.
Jesteśmy pod Bershką. Bershka to mój ulubiony sklep. Tam kupujemy właśnie z Monią najczęściej topiki. Julka ostatnio też zaczęła wchodzić już do zakonu topowego. No i dzisiaj właśnie wybiorę dziewczynom jakiś taki fajny, basicowy ficik, którego ja właśnie bym kupiła i którym bym chodziła najczęściej. Halo, topiki, topiki. Widzę jakieś topiki. No są fajne, ale to nie jest to, co bym... To nie jest to. Szukam innego. Szukam innych. Właśnie to mierzyłam. Fajna jest, ale tak sobie leży. Ale dobra. O, tu są topy. O, no dobra. To co? Ładny. Ej, ten jest mega ładny.
No, jest zajebisty.
Dobra. Idę mierzyć z dziewczynami topiki. To jak będziecie już ubrane, to wychodźcie.
Dobra.
My już kupiłyśmy nasze topy, idziemy teraz do Strefy po te spodnie. Jak się czujecie, brunetki?
D.
Dobrze.
Tak?
Tak.
Potem idziemy na pizzkę i będzie fajnie. Udało nam się dostać takie szare spodnie. Właśnie często chodzę w takich szarych spodniach, więc to będą spoko.
Masz, Monia?
Julka też ma właśnie te same co ja, a Monia ma na sobie, więc Monia nie musi akurat brać.
Dokładnie.
Dobra, słuchajcie, więc tak się prezentuje nasz fit. Jak widzicie, mamy wszystkie szare spodnie, bo w sumie takie dresiki są najczęstsze. Najczęściej ubieram wygodne buciki, topik, proszę Państwa, no i tak się właśnie...
I brązowe włosy.
I brązowe włosy, no.
No. Mocne.
Tak, więc teraz idziemy szybko znaleźć jakiś prezent dla Karola i lecimy zjeść sobie pizzkę. My już wyszłyśmy z galerii i robimy teraz taki szybki unboxing rzeczy, które kupiłyśmy. Ja zrobię unboxing tego, a wy musicie zrobić tak jak ja, unboxing klapek.
Dobra.
Kupiłyśmy okularki, takie, które zawsze Karol zabiera Moni.
Dobra, teraz
Tak wyglądają.
Dobrze, kupiliśmy też jeden klapek. Karol ogólnie zawsze chodzi w klapkach i też
Nosi jeden klapek.
Tak.
jedziemy na Chorwację, więc no, spodobają mu się.
Tak, spodobają mu się na pewno.
Tak. Proszę, robisz unboxing drugiego klapka.
Dobrze. Drugi klapek dla Karola wygląda w ten sposób. Myślę, że mu się spodoba, bo no nie wiem, jakoś tak po prostu.
Fajno.
Fajno.
Teraz lecimy, mam nadzieję, że będzie miejsce na ogródku, żeby sobie zjeść pizzkę. A my z Julką pojedziemy jeszcze do Selfie Store, no i właśnie po jakąś biżuterię na Chorwację. No i tak jak mówię, coś tam wybierzemy.
Będę musiała sobie koniecznie w Selfie Store kupić jakieś coś takiego na brzuch, bo Natalia zawsze takie nosi.
Tak, tak, dokładnie. Będzie musiał być łańcuszek na brzuch koniecznie. Jedyne, co zauważyłam i zapomniałam o tym, Julka chyba też zapomniała właśnie, że ja się zawsze wkurzam, jak prowadzę. Więc teraz jak ja będę prowadzić, Julka się musi wkurzać na kierowców.
Dobra.
<laughs> Chwila w samochodzie to jest idealny moment, żeby wiecie co zrobić?
Poprawić usta.
Poprawić usta, tym bardziej w sklepie i po maseczce.
Mhm.
Więc pora na błyszczykowanie. Macie błyszczyki?
Mhm.
Dziękuję.
Bo ja już swój Natsu Juicy zużyłam.
Ja też.
No wiecie. Ja zawsze właśnie nakładam dosyć sporo błyszczyku, bo im więcej błyszczyku, tym się bardziej usta świecą. To jest bardzo ważne, prawda?
Aha.
Dobrze.
Dobra, no jedziemy czy co?
Jedziemy! Kochani, jesteśmy teraz już na pizzy. No i moją ulubioną pizzą, słuchajcie, jest pepperoni z jalapeno, więc będziemy musieli jakąś taką wziąć. Mam nadzieję, że znajdę.
Oh shit.
Jest pepperoni, ale czy jest... Najwyżej weźmiemy dodatkowo... Jest jalapeno do wzięcia, więc weźmiemy jedną pizzkę, bo dziewczyny nie są jakoś turbo głodne. No i co? I lemoniadki obowiązkowo.
A zresztą jesteśmy teraz na diecie i ćwiczymy i zdrowy tryb życia.
Tak. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie jemy słodyczy.
Ja teraz nie jem słodyczy, jem zdrowo i tak dalej. I staram się nie jeść też ogólnie fast foodów, no ale słuchajcie, pizzy nigdy nie odmówię, serio, a jeszcze pizza, bo jest tak dobra, więc... Dobra, więc wezmę nam tą pizzę jalapeno i może jakieś lemoniadki, co? Tak, to było typowe babskie stories.
Mhm.
Jeżeli chodzi o lemoniady, widzicie, że mamy taki miks. Wiecie, dlaczego mamy taki miks? Dlatego, że ja jestem turbo niezdecydowana, dlatego uznałam, że musimy wziąć różne.
Każdy co innego.
Każdy co innego, bo ja jestem naprawdę kwintesencją
Daj mi spróbować, Bartek.
Pyszna jest. A mogę twojej?
niezdecydowania.
Bo ja miałam ochotę na taką właśnie zła.
Głodna jestem. A głodna Nati? To jaka Nati?
Zła.
Tak.
Ja tak samo mam.
Głodna kobieta to zła kobieta.
<laughs> Tak.
Więc jak wiecie, ja mam często właśnie takie tutaj naszyjniczki i tak dalej. Akurat ten, który miałam na sobie dzisiaj, pęknął mi podczas jazdy. Muszę go naprawić, jak dojedziemy do domu. Ale dlatego ja postanowiłam, że Julka przede wszystkim właśnie tutaj musi sobie taki wziąć. Więc Julka, musisz sobie wziąć któryś z tych.
Ten z krzyżykiem jest fajny, podoba mi się. Akurat mam topik i teraz.
No właśnie, akurat jak masz topik, to będziesz mogła sobie dobrze przymierzyć. No. Ja tutaj oczywiście będę Julce doradzać, żeby wzięła fajne rzeczy, bo dzisiaj wiecie. Dobra, powybierajmy coś jeszcze tutaj dla Julki fajnego. No, więc ja myślę, że Julka powinna to przymierzyć i na kostkę też takie coś. Dobra, potem wam zrobimy, co kupiłyśmy, w sensie co Julka tam sobie wybrała, w sensie co wybrała oczywiście z moją pomocą. No i tyle. No, zaraz się widzimy. My już zrobiłyśmy zakupki. W sensie Julka zrobiła zakupki.
Tadam!
Wzięła bardzo dobre rzeczy, bardzo dobre, wzięła na przykład naszyjnik, który ja też wzięłam, więc jest git.
Nati mi pomagała.
I będziemy jechać po fajerwerki.
Dobra kochani, więc ja wam teraz zrobię taki mini unboxing rzeczy, które kupiłam sobie. A więc tak, mamy tutaj takie pierścionki, one są, zobaczcie, na takim jakby rzemyku. No, bardzo fajne, no. Mamy jeszcze taki. I wzięłam jeszcze sobie takie kolczyki. One są generalnie takie subtelne, fajne.
Będą do wszystkiego pasować.
Będą do wszystkiego pasować na pewno. Wzięłam sobie takie mega wakacyjne na kostkę, bo my wiecie, jedziemy do Chorwacji, będziemy tam nagrywać teledysk, więc myślę, że mi się to przyda i będzie mi do wszystkiego pasować. Wzięłam sobie też taki bardziej odważniejszy. Wzięłam sobie też taki bardziej, taki większy. Tutaj takie, zobaczcie, małe cyrkoniki. I ostatni, który wzięłam, to są naszyjniki. One są tu z takimi gwiazdkami, będą mega fajnie wyglądać do stroju. I wzięłam też taki, mega mi się spodobał. Widziałam, że inne Natalie też go wzięły.
Mamy taki sam.
To jest dokładnie ten, który pomogła mi wybrać Natalia i dokładnie taki sam ma.
Tak, więc bardzo dobry wybór. Uważam te zakupy za udane. Jesteśmy pod centrum fajerwerków Hestia. Mamy fajerwerki.
Bum, bum.
Mamy fajerwerki!
<laughs> I zimne ognie i się jaram, dlatego że wiecie, to będzie robiło efekt.
No.
Ludziom się będzie podobało pewnie, jak odpalimy.
Będą wszyscy wychodzić, każdemu damy po jednym zimnym ogniu, zapalimy wszyscy.
Tak.
Jak już wszyscy będą mieli, to odpalimy jeszcze fajerwerki. I będziemy śpiewać 100 lat!
Dobra, słuchajcie, dojechałyśmy do domu, jest już taki dosyć późny wieczór. Teraz będziemy zajmować się przygotowaniem, w sensie pomocy w przygotowaniu imprezy Karola urodzinowej. Dlatego kończymy ten odcinek, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Jeżeli będzie pod tym filmem 80 tysięcy łapek w górę, to nagram film, że zostaję jedną z dziewczyn z teamu. Więc no, tak to wygląda.
Pa, dziuby, buziaki!
Pa! Mua!